I witajcie, moi drodzy, nad z tej strony, a to Clone Drone in the Danger Zone. Kontynuujemy nasze zmagania i ostatnie wyzwanie grande finale, wisienka na torcie. Kick Only Challenge. Zero broń, zero umiejętności, tylko kopnięcia.
Raphael, not.
I powiem wam, nie mam pomysłu, czy my w ogóle ukończymy to wyzwanie w jakikolwiek sposób.
Time to kick off this challenge.
Yes, now the challenge starts.
Ale spróbujmy, spróbujmy swoich sił. Czemu nie? Czemu nie? A zginiesz czy nie zginiesz? Chodź, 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 mały. Dobra, pierwszy poziom za nami.
Boom.
Easy. Here comes Death Q two point one.
I love watching this level.
E, weźmy sobie jetpack. No, to nam sporo pomoże. E, powiem wam, że jedyne, co mi przychodzi do głowy, to robienie klonów. Gdzie my się tu będziemy sypać? Jak domy w Afganistanie. Okej, <laughs> okay. Dobra, dobra. No, wskakuj. Wskakuj, malutki, chodź, chodź, dobra, fajnie.
Victory!
That is how this level is meant to be played.
Teraz już tylko klony. <laughs> Klony.
Nice.
Dwa poziomy za nami.
Now here's the kicker.
What's the kicker?
No, I mean there's a kickbot.
O, teraz będzie kicker, czyli kickbot, yy, klon. Klon, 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 klon.
Clone created.
Nie umiem z kickerem kompletnie walczyć, tym bardziej <laughs> bez broni.
More garbage for the garbage bots.
No i ostatni. Chodź, chodź, młody, młody, mały, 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 no. O, okej. Nie mogę ci pozwolić wstać. Dobra, ty już zginąłeś. Ale jak ja sobie... Nie mów, że stanąłeś dokładnie między tymi wszystkimi. No, a ty jeszcze żyjesz i ty jeszcze żyjesz. Dobra.
Jest.
Victory! The poor Kickbot.
It only wanted to kick things.
A noble purpose.
Hmm, może teraz w energię? Tak, więcej energii by nam się przydało.
Did you see that human that missed and landed in lava?
Weźmy sobie więcej właśnie.
That was pretty funny.
He he he.
Więcej energii, więcej jetpacka, więcej możliwości do dodge'owania. O, i teraz arena na lawie. O Jezu. Teraz pasowałoby jakoś tak, żeby oni sami siebie wytukli. Uuu, to ja tak umiem? Ajajaj, dostałem rączkę. Mm, dobra, dobra, regenerujemy energię, regenerujemy energię. Wypadnie? Wypadł. Dobra, i ostatni. To nie możemy pozwolić tylko wstać. Yeah!
Victory!
No.
Intense.
Very.
Pyk. No i co? Kolejny upgrade. Hmm, może tak w zbroję byśmy poszli? Arena piąta.
Analysis bot, did you know that you can kick spider drone?
I to nie jest głupie, patrzcie się, bo to nam jednak przeży- zwiększy
Amazing.
Kick it into fire.
przeżywalność na tej arenie.
Incredible.
A boję się, mam nadzieję, że nie będzie żadnych pająków i jakichś koksów, bo sobie po prostu nie poradzimy. Pająk? Jak ja mam sobie z tym pająkiem poradzić, co? Nie, no na serio, niech mi ktoś wytłumaczy. Okej. Czyli się udało. Czyli musimy ich teraz te płomienie cheezować, jedyna opcja. Chodźcie, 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 moi mili. <laughs> Haha, dobra, spłonął, spłonął, fajnie. Tak jest, okej. Tu spłonął.
Płoń. Nie! <laughs> Chodź, chodź, jeszcze raz mały. Dobra, on wstanie i teraz go wrzucę. A, wstanie, nie wstanie. Ale głupie wyzwanie. Kompletnie bez sensu. <laughs> Dobra.
See you later, Spidertron.
Gotta love Spidertron.
Nie mam pomysłu.
Quack, quack, quack.
This again?
Duck.
Eee, pa, para, pa. Co teraz? Co teraz? Może szybsze wstawanie, klon, szybsze wstawanie, jetpack. <laughs> Więcej energii, więcej energii. O, dobra, tu są pułapki, tu są pułapki. To na tej arenie może sobie jakoś poradzimy. Oj, widzę koksy się zaczynają. Was trzeba tylko ściągnąć z areny. Wy sobie spadniecie tutaj na dół, a ja sobie na spokojnie tutaj podziałam z łucznikami. Tu i teraz w pułapkę. A, wycwanił się.
Victory!
I guess it is true what they say. The human is mightier than the duck.
Pa, pa, para, pa, pa, para, pa.
Nobody says that. Lava.
Oh my.
Siódmy poziom.
And jump pads.
You had me at lava.
Mm. Więcej prędkości czy klon? Więcej prędkości. A potem już klon, potem już klon. O nie, dwa kickboty. Oj, oj, oj. Ajajajajaj. <laughs> Bajo. Ostatni kickbot. Dobra, chodź tu, mały. Papa, bye bye, have a good time. <laughs>
Victory!
How did the human not die in the lava?
We tried. Analysis bot.
Dobra, klonik. Klonik musi być jeszcze jeden.
Clone created.
Co teraz?
End of the line, human.
Time to burn.
O, spoko. Czyli tutaj znowu bazujemy
Now the human has a friend.
It is only friends with puppies with itself.
na płomieniach, bazujemy na pułapkach.
It is the human way.
Zapraszam.
<laughs> Yeah.
Gotta love the fire tunnel.
Bardzo dobra robota.
Hot stuff.
Arena dziewiąta.
Spidertron six thousand is here. Likelihood of falling in lava, high.
Ojejku. Jak ja mam tego dużego byka niby do lawy wrzucić? Uuu. E, e. Extra life. Klon, tylko klony. Nie wiem, będziemy kombinować, będziemy się bawić, będziemy próbować różnych rzeczy.
Analysis bot, do you have any clones?
<laughs>
Yes, but I am the best version.
Me too.
Oh my god. No nie wiem, to co ja mam kopać go po nogach i on będzie się przesuwał, co on będzie robił? Nie, ja muszę wykorzystać, rozumiem, ziomeczków. Dokładnie tak. No dobra, udało się, udało się, udało się, udało się. Jak robot jest z głowy, to zresztą już sobie poradzimy. Tu do lawy. Padł, spadł, super. Teraz druga strona. Świetnie. Super, super, super. Wszyscy? O! Jest, dobra, najważniejsze,
Beautiful.
That was pretty cool.
że robocik się wysypał. Tu, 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 tu.
This final level is like an arena.
No i ostatni, dziesiąty poziom.
Inside an arena.
Are an exception.
Eee, bym sobie wziął więcej energii. Zdecydowanie. Cztery staki. Ale tu nie będzie chyba pułapek. Nie pamiętam tej areny, ale tu chyba nie ma pułapek. Co to za arena? Oh shit. A dobra, nie, lajcik, dobra, damy radę. Podoba mi się ta arena. W ogóle to pierwszy raz ją na oczy widzę, ale dobra, nieważne. Teraz tak, pasowałoby, żeby oni tam zaczęli się między sobą machać. <laughs> O to chodziło, o to chodziło. Tak jest. <laughs> Świetnie. <laughs> Dobra, teraz tak, po prostu ich przyciągnijmy tu. <laughs> <laughs> No chodź, no chodź, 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 mały. Brawo. <laughs> Yes, challenge complete.
But you isn't it.
Kick only
Hooray!
That is how you use your feet.
challange.
Told you it was easy.
I cóż, moi mili, to już są wszystkie wyzwania. A to oznacza, że drogi widzu, jeżeli dotarłeś tutaj przez całą playlistę, to chciałbym ci serdecznie podziękować za to, że byłeś, że jesteś. Mam nadzieję, że będziesz. Zapraszam cię na inne gry, inne odcinki. Zapraszam cię do pozostawienia w komentarzu pomysłów, jakie gry, jaki content tworzyć. I przede wszystkim zapraszam cię do subskrypcji. Ja dziękuję ci ślicznie za uwagę. Pozdrawiam cię cieplutko, Ned z tej strony.